Dobry wieczór, dzień dobry, Joanna Parysz, lustrojajestem.pl. Dzisiaj mamy 14 lipca 2023 roku. Chwilkę poczekam, aż się ktoś pojawi. I mamy dzisiaj ósmy dzień wyzwania 30 dni. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to Cię witam serdecznie. W przypiętych postach u góry jest pierwszy dzień tego wyzwania, także możesz dołączyć. Warto obejrzeć sobie pierwszy dzień, żeby wiedzieć, o co chodzi. Przyznać się, kto się poddał. Kto się poddał, bo praca, kto się poddał, bo wyjazd na wakacje, kto się poddał, bo remont, bo i jeszcze ile tutaj wymówek. Przyznawać mi się tutaj, kto się poddał już. To jest ósmy dzień, zobaczcie, jak to szybko leci. Witam serdecznie, dajcie znać, kto tam dołącza tutaj do nas. Jak tam dzisiaj u Ciebie? Koniec tygodnia, czas odpoczynku, niektórzy dopiero zaczynają pracę, różnie to bywa. A może właśnie jesteś w drodze na wakacje, a może jesteś świeżo po. Wczoraj zahaczyliśmy o temat osób, z którymi nie jest nam dobrze spędzać czas. I chcę trochę dzisiaj bardziej właśnie powiedzieć o tym temacie, trochę rozwinąć ten temat. Ważne, żeby wiedzieć, że ucząc się radzić sobie z rzeczywistością, a to właśnie robimy w rozwoju, ucząc się świadomie kreować swoje życie, nie miej nigdy poczucia, że teraz jesteś kimś lepszym. Nie wiem, czy komentujecie, ale nie widzę komentarzy w każdym bądź razie. Nie miej poczucia, że jesteś kimś lepszym. Nie patrz, że dzięki nabytym umiejętnościom, dzięki nabytej wiedzy jesteś od kogoś wyżej. Po prostu umiesz inaczej. Bądź bardziej inspiracją, bądź bardziej światłem dla innych. Nie potępiaj innych w żaden sposób za to, nie wpływaj na ich poczucie wartości, że nie chcą robić tego, co ty. Nie przekonuj nikogo na siłę. I jeśli jednak ktoś cię poprosi, to pokaż, jak można zmienić swoje życie, jak najbardziej. I na twojej osobistej drodze będą się pojawiać nowe osoby. Inne będą z niej znikać. I być może nie będą akceptować twojego obecnego podejścia do życia. I często będzie się zdarzało tak, że to ty będziesz czuć, że już nie czujesz się z tą osobą, przy tej osobie komfortowo. Czekajcie, ja sobie zobaczę na drugim telefonie tylko, czy komentujecie, bo tu nie widzę komentarzy, więc znowu się coś tam na Facebooku naszym dzieje. Jakieś chocki, klocki.
I sobie zobaczę. No pewnie, że komentujecie, oczywiście. Już sobie patrzę, co tam piszecie. Hop. Kasia, witaj, Dorotka, witaj, Dana, witaj, Gosia. Jej cudowne słowa na sam początek. Ja na początku taka byłam hop do przodu i wtedy dostałam wielkie boom od życia, żeby się ocknąć. Właśnie to jest to, ale ja też taka byłam, nie? Ja też wszystkich tutaj, wiecie, gnębiłam, że teraz to powinni, bo jak nie wykorzystają tej szansy, to po prostu ich życie się nie zmieni i będą w ogóle i tak dalej. Też jest taka faza, słuchajcie, nie? Że człowiek się tak fascynuje po prostu tym, że chce wszystkich zarażać, że tak naprawdę chce, żeby wszyscy po prostu, dlaczego wy wszyscy tego nie stosujecie? Jakbyście to wszyscy stosowali, to świat byłby piękny. Jest taka faza, jak najbardziej. I będę tutaj mówić oczywiście dalej. Ty się nie będziesz czuć komfortowo przy tej osobie, tak? Zaczniesz widzieć rzeczy, które was dzielą. I możesz też czuć właśnie jednocześnie taki żal i smutek, bo na przykład to jest przyjaciel, przyjaciółka, z którą przeżyło się wspaniałe chwile i jest, wiecie, taki żal przed utratą tego wszystkiego, żal tych lat na przykład, nie? I możesz mieć też właśnie poczucie, że nagle ten ktoś przychodzi do ciebie tylko po to, żeby brać, nie? Takie się też mogą zdarzać. A ty z dnia na dzień czujesz się w tej relacji gorzej i gorzej, ale jednak trzyma cię ten taki sentyment. I jest jeszcze coś innego, co cię trzyma. Brak alternatywy. Może to jest jedna z niewielu osób, które ci właśnie zostały. I często piszecie właśnie do mnie, rozmawiacie ze mną o tym, że to się tak wszystko zmienia, że tak zostajecie po prostu same i że się boicie tego, że stracicie tą ostatnią osobę. I ja również tego doświadczam, słuchajcie. I z mojego życia również zniknęło wiele osób, z niektórymi również nie były to proste rozstania. I trochę to trwało, zanim zrozumiałam, że to już jest czas, że tak będzie dla mnie lepiej. I nie zawsze bywa to łatwe. Daj tej osobie odejść. Daj jej po prostu odejść. Czasami potrzebujesz na to czasu. I to jest normalne. I nie bój się, nigdy nie zostaniesz sama. Nigdy nie zostaniesz sam. Dlatego, że życie cię zawsze wspiera. Wspiera cię poprzez innych ludzi również. I pojawią się zupełnie inne osoby. Po prostu się na to otwórz. Zaglądam, ale ten Facebook nam psikusy w ogóle robi. Ale to nic. Bardzo przyjemnie. Można sprawdzać na drugim telefonie, więc nie ma w ogóle żadnego problemu. Ale nic nie piszecie. O, piszecie. Dobrze jest zaznać spokój, wtedy więcej się widzi i czuje. Witam, bo nie przywitałam się, witam. Marta. Tak. I Inne osoby przychodzą, kiedy ty się na to otwierasz. I właśnie tutaj płynnie przechodzimy do tematu strachu, z którym walczymy, którego chcemy się pozbyć, obwiniamy go, że przez niego nie potrafimy zrobić całego stosu w ogóle rzeczy, nie? I gdyby tylko znaleźć sposób, aby się go pozbyć, zdradzę Ci sekret. Strach będzie sobie istniał zawsze, jako jedna z możliwości. A nawet jest nam potrzebny, żeby nas w życiu chronić, tak? Bardziej dzieciom jest potrzebny, bo my to już wiemy, przed czym się mamy chronić zazwyczaj jako osoba dorosła. Akceptacja tego dała mi właśnie takie ogromne poczucie ulgi. I każdy z nas może znaleźć sobie sposób na przekroczenie granicy swojego strachu. Jest to oczywiście bardzo indywidualne. Jedni potrzebują to robić krok po kroku, inni będą skakać na główkę, tak jak ja często to robię. I nie każdy taki skok, słuchajcie, musi być zwycięstwem. Tak, możesz doświadczyć porażki, ale to nie jest powód, abyś czegoś po prostu nie spróbowała wykonać. I dzisiaj rano ja miałam taki słabszy moment, słuchajcie, i sama sobie powiedziałam: stop, obudź się. I poczułam, słuchajcie, że potrzebuję coś przeczytać, co pozwoli mi przypomnieć sobie, kim jestem. I trafiłam na jedną z 1000 książek, które mam do przetłumaczenia i kiedyś to pewnie zrobię. Autor jednej z nich to Herman Sherman, Klucz do szczęścia. I zaczęłam ją czytać i słuchajcie, jedna część dosłownie wpasowała się do mojej sytuacji. O, cześć Edytka, właśnie zaraz o tobie powiem, cześć Kasiu. Jedna część wpasowała się dosłownie do mojej sytuacji życiowej i właśnie wysłałam ją Edytce. Słuchajcie, to jest niesamowite, bo Edyta właśnie dołączyła, ale czad, nie mogę. Huh. I w ciągu, słuchajcie, 2 minut dosłownie dostałam wiadomość. Zatkało mnie totalnie, Edytę też. I postanowiłam przetłumaczyć tą książkę i tłumaczę ją właśnie. I nagrałam dzisiaj wstęp, który ma 43 minuty, co mnie bardzo zdziwiło, że ten wstęp jest aż taki długi, ale bardzo też fajny. I ten audiobook trafił już, ta pierwsza część, ten wstęp do Akademii Lustro. Jej uczestnicy mogą już słuchać. Jeśli jeszcze nie jesteś w Akademii, to zapraszam Cię serdecznie, bo naprawdę warto. Sherman napisał: strach nie może pozostać w obecności wiary. Daję Ci teraz coś, co możesz powtarzać każdego ranka. Gdy się budzisz i każdej nocy, kiedy zasypiasz. Strach zapukał do drzwi. Wiara je otworzyła i nic tam nie było. I słuchajcie, z tym Was dzisiaj zostawiam. To na dzisiaj wszystko. Te treści daję Ci też ja. To są treści, które mogą odmienić Twoje życie, jeśli tylko je zastosujesz. Tak? Przeczytam jeszcze, co tutaj Marta napisała. Dzisiaj doznałam cudownego dnia. Pojawiły się osoby, Czekajcie, osoby, w których zobaczyłam dawną siebie, osobę, która biegała zawsze za czymś i prosiła się, wręcz błagała o zainteresowanie, a teraz dla takich osób mam ogromną miłość, bo wiem sama po sobie, że te osoby mogą odmienić swoje życie. Tak, i takim osobom możemy właśnie dawać przykład, że to się da, ale starajmy się właśnie nie robić tego na siłę. O, Edytka napisała energia, tak, słuchajcie, energia <laughs> dzisiaj to jest w ogóle niesamowite, co się dzieje. Słuchajcie, to wszystko na dzisiaj. Jutro już mamy dzień 9, dzisiaj był dzień 8. Zobaczcie, jak ten czas zaiwania, nie? 8 dni wynajdujemy pozytywy w swoim życiu. Podejmijcie się tego, bo naprawdę warto. Życzę Wam cudownego wieczoru i do zobaczenia jutro. Buziaki.